Córka w liceum, słuchajcie, dzisiaj miała taką samą sytuację, z tym, że drobny jakiś tam bilans, mierzenie e, wzrostu, e, tak, waga, słuchajcie, wzrok i co to jeszcze? E, ojej, i ciśnienie, nie? Też się córka nie zgodziła, nie wiem, co tutaj będzie w liceum, no bo to wiecie, trochę inna bajka, natomiast tutaj syn z drugim kolegą nie poszedł, bo ten drugi mówi, że on nie lubi, jak mu ktoś po głowie grzebie, słuchajcie, i szuka wszów, że tak powiem, ale wiecie co? Trzeba zwrócić uwagę, ponieważ teraz ja mam tam, oczywiście wiecie, Światowa Nasza Organizacja Zdrowia i w tym momencie jest tak, że kiedyś, słuchajcie, ja zanosiłam przed pandemią pismo rzeczywiście, że nie zgadzam się na żadne, słuchajcie, no oprócz wiadomo, opieki takiej w razie W, gdyby musieli udzielić pomocy, natomiast walczyłam już w poprzedniej szkole, że się nie zgadzam na jakiekolwiek zabiegi medyczne. Natomiast słuchajcie, z tego co wiem, a ja korzystałam też z pisma od Justyny Sochy, tam trzeba po prostu dopisać, ja będę, już mam to przygotowane w razie W, jeżeli będę wiedziała, słuchajcie, tylko że szczepionki są donosowe w, w szkołach, a że tak powiem, mam dostęp do pielęgniarki, która pracuje w jednej szkole.
Mówimy o takich wziewnych, tak? Takie, że...
Tak, mówimy tych donosowych, Marcin, bo to chcą zrobić, nie? I słuchajcie, i w tym momencie, jeżeli nie zaniesiemy my jako rodzice takiego pisma, gdzie nie zgadzamy się na y, y, szczepionki, znaczy y, jakiekolwiek zabiegi medyczne y, domięśniowe, donosowe i na przykład y, y, takie, jak to się mówi, do buzi, kurczę, uciekło mi teraz, słuchajcie, no ale wiecie, o co chodzi, żeby to, o, doustne, nie? Czyli to trzeba generalnie dopisać, bo jeśli tego nie zaniesiemy, to podczas, słuchajcie, akcji, że nie wiem, przyjeżdża co miesiąc pielęgniarka u mnie na wsi, dzieci idą wszystkie, nie wiem, co mogą podać. Jeżeli mnie tam nie będzie, to wyrażamy i bez tego pisma jako rodzice wyrażamy, słuchajcie, zgodę, czyli w tej chwili jest na odwrót. Jeżeli nie zaniesiemy pisma, to wyrażamy na wszystko zgodę odnośnie naszych dzieci.
Czyli, czyli to, co powiedziała moim zdaniem ta menda społeczna, wróg ludzkości, Kosiniak-Kamysz, że jak dziecko idzie do szkoły, to automatycznie godzi się na przyjęcie szczepionek.
A, a my byliśmy... Tak. Tak, dokładnie, Marcin, to jest to.
Jak gdyby przy... Mhm, mhm.
Tak. No. Więc trzeba tu zwrócić uwagę. Ja uczulam, słuchajcie, bo my mamy córkę od sześciu ponad lat chorą na cukrzycę typu, typu pierwszego, natomiast w gronie kolejnych nasz mały wilczek nie jest w ogóle szczepiony na nic, ma dziesięć lat, słuchajcie, chłop jak dąb, metr sześćdziesiąt ma wzrostu, nie mamy żadnych problemów i tak dalej. Natomiast córka jest, wiecie, no chora na całe życie, bo kiedyś coś przyjęła, bo byłam głupia, być może niedoświadczona, wiecie, młoda mama.
Nie, nie, nie. Nie mów głupia.
Natomiast tych...
Byłaś, byłaś oszukana.
Ach, zaufałam, wiesz co, zaufałam, Wojtek, no po prostu, no nie naszym, że tak powiem, lekarzom kiedyś, no.
Ale zaraz, zaraz, stop, stop dziewczyno. E, powiem ci tak. Byłaś oszukana. Nie, że zaufałaś.
No tak, byłam oszukana.
Byłaś oszukana.
Tak.
Tak.
No i tak naprawdę nie mogę nic z tym zrobić, bo nie mam, wiecie, żadnych dokumentów na to, bo w, bo w tym momencie tak naprawdę mogłabym iść z tym do sądu, nie? Bo dziecko jest skrzywdzone na całe życie, skończyła właśnie osiemnaście lat. To prawda nie jest na pompie, jest na penach. Ogarniamy to wszystko, ale wiecie, są inne, inne tematy jeszcze z tym związane, a to wysoki puls, a to okres dojrzewania, to naprawdę jest głupia choroba. Ja nikomu tego nie życzę i dlatego dbajmy, słuchajcie, o nasze dzieci. Jedzmy to, co zdrowe, starajmy się je suplementować, ograniczać te wszystkie bzdury, jakieś tam takie szybkie jedzenia i tak dalej. Ja wszystko, słuchajcie, poświęciłam dla córki, jak zachorowała dwanaście lat. Ja gotuję w domu i nie pracowałam przez tych osiem lat. W tej chwili ona ma osiemnaście, więc już sama sobie, że tak powiem, jest, wiecie, dorosła i sama powiedziałam, mamo, już dosyć, więc zaczęłam też trochę z mężem pracować, żeby, wiecie, odreagować, bo <laughs> można zwariować. <laughs> I uczę się strzelać, słuchajcie, <laughs> bo myślę, że, że może mi się to przydać.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Także uczulajcie, słuchajcie, pamiętajcie, bo, bo tak naprawdę traktat W H O, to co oni nam szykują, to jest bardzo istotne.
Słuchaj, powiem ci tak, nie za...
Nie możemy na to pozwolić, żeby to weszło, tak? Jeśli chodzi o nasze dzieci. Łapy precz, byliśmy też z wami w styczniu, żeśmy się nakrzyczeli, zresztą byliśmy razem w knajpie i na herbacie e, z naszymi kamratami razem z wami, więc, więc y, warto po prostu walczyć o dzieci. Ja powiedziałam, że ktokolwiek przyjdzie, to co złapie Wojtek naprawdę, widły czy cokolwiek mam przy sobie, to, to naostrzone mam, słuchaj, ale mój tata mówi, że kusza jest najlepsza, bo jest najbardziej cicha. <laughs>
Tak, tak, oczywiście.
I, i najmocniejsza.
Tak.
No i najmocniejsza, słuchajcie.
I wiesz, i przeciwnika jak już, jak już postrzelisz i przestanie się ruszać, to należy wywlec z posesji.
E. No. No, Wojtek, ja, ja, ja...
Macie tam, macie tam rzekę, macie tam rzekę w, w, w Koninie?
Mamy rzekę, słuchaj, no warto mamy rzekę.
Wywlec z posesji i nada- nadziać na słup, żeby było, że się na słup nadział przechodząc.
Albo...
Słuchajcie, ja się wychowałam nad rzeką, wiecie, ja łowiłam ryby, ja jestem chłopczyca, grałam z chłopakami w piłkę wodną.
Hmm. Dobra, to